Smog cię zaskoczył podczas codziennej aktywności? Dzięki aplikacji Hello City dowiesz się, jaka jest aktualnie jakość powietrza w twojej okolicy. Upewnisz się, czy można bezpiecznie przebywać na zewnątrz oraz otrzymasz wskazówki dotyczące aktywności na świeżym powietrzu. Hello City to czytelne alerty i zalecenia oraz najświeższe dane z kilkuset czujników rozmieszczonych w Wielkopolsce. Włącz czujność na smog. Pobierz darmową aplikację Hello City.
Na Puls Dnia zaprasza Paula Borowska.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie w środę ósmego lutego, minęła właśnie godzina dwudziesta. Czas więc na główne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, co przed nami w programie. Poznaniacy na pomoc po trzęsieniu ziemi w Turcji.
Skala tego zdarzenia w Turcji na tyle duża, że pojechało również dwóch strażaków z Poznania.
Dziennie wydawane jest ponad dwa tysiące posiłków. Ci ludzie naprawdę potrzebują takiej bieżącej pomocy.
Czy dron to skuteczna broń w walce ze smogiem?
Wyniki są niewspółmierne do kosztów. Ja bym odradzał.
Widzimy skuteczność chociażby taką psychologiczną wśród naszych mieszkańców.
Już jedenaście tysięcy policzonych ofiar. Skala trzęsienia ziemi w Turcji i Syrii jest zatrważająca. Pracujący na miejscu ratownicy wciąż znajdują pod gruzami żywe osoby. W akcję poszukiwawczą włączeni są polscy strażacy, również ci na co dzień pracujący w Poznaniu. W naszym mieście organizowane są już też pierwsze pomocowe zbiórki.
Spokojnie, powoli, powoli.
Już dziesięć osób uratowali polscy strażacy pracujący w rejonie kataklizmu. Ponad siedemdziesięciu wysłanych z Polski ratowników żmudnie przeczesuje ruiny zawalonych budynków. Wśród strażackich specjalistów jest dwóch poznaniaków.
Ze sobą zabrali psa. Psy tam stanowią, że tak powiem, bardzo ważny element, bo to właśnie pies z bardzo dużym prawdopodobieństwem, praktycznie nie myląc się, jest w stanie wskazać żywą osobę.
Pies Rico z poznańskiej jednostki straży jest specjalnie szkolony, by w szukaniu żywych osób pomijać inne zapachy, chociażby jedzenia. Kataklizm dotknął zarówno Turcję, jak i północną Syrię. Tam sytuacja jest szczególnie trudna.
Jak wiemy, w Syrii trwa wojna domowa, w związku z tym ta pomoc też jest o wiele bardziej trudna, ponieważ siły rządowe tej nie dopuszczają takiej, takich dużych organizacji międzynarodowych. Paradoksalnie tym mniejszym organizacjom o wiele łatwiej dotrzeć z taką pomocą.
Dlatego Poznańska Fundacja Redemptoris Missio nawiązała współpracę ze Stowarzyszeniem Dom Wschodni, które od lat pomaga parafii Świętego Franciszka w Aleppo.
W tych pomieszczeniach przy, przyparafialnych dziennie wydawane jest ponad dwa tysiące posiłków.
Ci ludzie naprawdę potrzebują takiej bieżącej pomocy.
Fundacja Redemptoris Missio utworzyła zbiórkę pieniężną.
Środki można przekazywać na konto fundacji, można wpłacać również przez stronę fundacji w w w kropka redemptoris missio kropka org. My na bieżąco te środki będziemy przekazywać do Aleppo.
Pomoc rzeczową, zimowe ubrania, trwałe artykuły spożywcze, koce, namioty można przynosić od poniedziałku do piątku w godzinach od piętnastej do dziewiętnastej do siedziby Cyryl Club przy ulicy Młyńskiej czternaście. Zbiórkę prowadzi tam Ośrodek Debaty Międzynarodowej. Krzysztof Czub, Puls Dnia.
Nocny hałas, alkohol czy narkotyki. Lista problemów mieszkańców Starego Miasta jest bardzo długa. Czy można je rozwiązać? O tym osiedlowi radni rozmawiali z policjantami na corocznie organizowanym spotkaniu. Co najbardziej doskwiera mieszkańcom Starego Miasta, to już pytanie do naszej reporterki Eweliny Dernogi. Dobry wieczór, Ewelino, poprosimy cię o szczegóły.
Wśród tych problemów, na które zwracają uwagę mieszkańcy Starego Miasta, na szczycie tej listy faktycznie należałoby umieścić hałas, o którym ty już także, Paulo, wspomniałaś. Tutaj mieszkańcy Starego Miasta wspominają o tym, że właśnie tymi ulicami, na których ten największy hałas jest generowany, to ulice w, w obrębie Starego Rynku, przede wszystkim ulica Wrocławska, ale także przez to, że zmieniają się tak naprawdę warunki na ulicy Święty Marcin, to znaczy ona z takiej ulicy typowo usługowej, tam gdzie można było różne rzeczy załatwić, zmienia się właśnie także w taką bardziej imprezową, chciałoby się powiedzieć, ulicę. Lokale usługowe są zamieniane na knajpy, na restauracje, na kluby. No i właśnie tam też także ten hałas jest generowany, ale faktycznie tutaj jednak ulica Wrocławska przoduje. Mieszkańcy Starego Miasta mówią, że bardzo często jest tak, że ten hałas jest generowany w dwojaki sposób. Z jednej strony przez lokale, przez właścicieli lokali, którzy nie stosują się do uchwały hałasowej i właśnie z tych lokali największy hałas się wydobywa, ale także przez samych imprezowiczów taki hałas jest generowany, ponieważ oni po spożyciu czy to alkoholu, czy innych niedozwolonych substancji bardzo często krzyczą, czasami także są agresywni. O tym, jak ta sytuacja tutaj wygląda, my także rozmawialiśmy z przechodzącymi tutaj przez ulicę Wrocławską, którzy no, potwierdzają, że faktycznie tutaj te zarzuty stawiane przez mieszkańców Starego Miasta no, nie są wyssane z palca. Posłuchajmy.
Czasem jest ten hałas.
No wie pani, jak to jest.
<laughs> Tak, czasami wieczorami to się tutaj takie e, różne osoby szwędają, po prostu masakra, tutaj robią taką patologię, biją się i tak dalej.
A widać na przykład patrole policji wieczorem tutaj gdzieś tych...
Tak, często się zdarza.
Widać, widać. Policja pilnuje, ale wie pani co, no ludzi się nie da upilnować. Alkohol, różne używki, to wie pani.
Niektórzy też na używki, niektórzy właśnie po używkach robią jakieś różne rzeczy, biją się i no i wtedy nawet policja czasami jest ciężko e, coś zdziałać.
Starego Miasta jednak wspominają o tym, że faktycznie tutaj jednym z rozwiązań tego problemu faktycznie byłoby mimo wszystko jednak więcej patroli policji. Na tym im bardzo zależy. Wśród jeszcze problemów, myślę, o których warto wspomnieć, które zostały zasygnalizowane na tym spotkaniu Rady Osiedla Mieszkańców właśnie z policjantami, była jeszcze sprawa ulicy dwudziestego trzeciego lutego, jednej działki, która się tam znajduje, a sąsiaduje z aresztem śledczym na ulicy Młyńskiej. A to wszystko dlatego, że właśnie w tamtym miejscu pojawia się wiele osób, które chcą się w pewien sposób skomunikować z osadzonymi. No i z tego względu tam bardzo często padają różnego rodzaju wyzwiska, padają tam różnego rodzaju okrzyki, ale także pojawiają się petardy i inne materiały pirotechniczne. To też mieszkańców bardzo niepokoi, dlatego w tej sprawie także proszę o interwencję. Ważna rzecz jeszcze, o której także należy wspomnieć, to chyba to, że właśnie oprócz tego, że tych patroli policji mieszkańcy oczekiwaliby więcej, to jednak widzą pewne plusy, że właśnie takie spotkania, jak to, które ostatnio miało miejsce, wpływa pozytywnie choćby na to, że mieszkańcy znają swoich dzielnicowych, że wiedzą po prostu, do kogo z problemami się zwrócić.
Jak Państwo słyszą, długa lista problemów mieszkańców Starego Miasta, ale są też rozwiązania. Głównymi jest jednak pomoc policji, patrole policji w tamtych okolicach. Miejmy nadzieję więc, że te, tych problemów będzie po prostu mniej. A o tym wszystkim informowała Państwa nasza reporterka Ewelina Dernoga. Ewelino, dziękuję serdecznie za relację. Po raz kolejny nad poznańskimi dachami przelatuje dron. W ten sposób urzędnicy i Straż Miejska sprawdzają, kto pali śmieciami. Przez dwa ostatnie lata za sprawą tego urządzenia wystawiono zaledwie dwadzieścia mandatów, a w tym czasie patrole kosztowały miasto dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Stąd rodzi się pytanie, czy taki sposób walki ze smogiem nie jest walką z wiatrakami? Jakub Szustakowski.
Ta drobna maszyna zagląda w kominy, by wypatrzeć, gdzie pali się śmieciami. Teraz dron wzbił się w powietrze po raz kolejny, bo podobne kontrole Straż Miejska wykonywała także w ubiegłych latach.
Zbiera z okolic komina to, co z niego wylatuje. No i te dane są następnie przekazywane do, do komputera i mniej więcej y, widzimy, gdzie może wystąpić jakieś zagrożenie, jeśli chodzi o spalanie dozwolonych y, substancji.
W ciągu ostatnich dwóch lat dron spędził w powietrzu trzysta trzydzieści godzin. Straż Miejska pobrała blisko tysiąc czterysta próbek z kominów.
Latanie dronem przez dwa lata kosztowało miasto dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Tymczasem mandaty, których w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim roku wystawiono tylko dwadzieścia, wynoszą pięćset złotych, a w przypadku ingerencji sądu pięć tysięcy.
Wyniki są niewspółmierne do kosztów. Ja bym odradzał.
Ekolog Wiesław Rygielski nie szczędzi gorzkich słów na temat patroli antysmogowym dronem. Według niego pieniądze, za które utrzymuje się to urządzenie, powinny zostać przeznaczone na pomoc osobom nie mogącym sobie pozwolić na ekologiczne ogrzewanie.
Te pieniądze ja bym wolał, żeby wrzucić na zlikwidowanie pięciu, dziesięciu kopciuchów, tak? Żeby urzędnicy wykonali za tych ludzi proces inwestycyjny, bo oni sami tego nie zrobią.
Jednak i Straż Miejska, i Urząd Miasta podkreślają, tu nie chodzi o wyniki i liczbę mandatów, a raczej o prewencję.
Widzimy skuteczność chociażby taką psychologiczną wśród naszych mieszkańców, którzy wiedzą, że muszą przestrzegać w związku z tym ustawy Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, tak zwanej ustawy uchwały antysmogowej.
Ale i to nie przekonuje aktywisty. Jego zdaniem, pomimo urządzenia zaglądającego do komina, ludzie i tak palą śmieciami, tylko że poza godzinami patroli.
Tu są przypadki na Morasku, gdzie ludzie palą, ale palą wtedy, kiedy jest ciemno. Dron kiedyś latał tylko w dzień, no to już było zupełnie sto tysięcy w błoto, tak? No bo ludzie palą rano al-, albo rano i po południu.
A jak przyznaje Straż Miejska, tego problemu czasami przeskoczyć się nie da.
A jest to możliwe tylko między szóstą a dwudziestą drugą. Poza tym wypuszczanie drona w późnych godzinach nocnych, mam to na myśli po północy, to też jakaś forma zakłócania spokoju, tak?
Działania drona zachwala radny miejski z Koalicji Obywatelskiej Bartłomiej Ignaszewski.
Mieszkańcy sami e, proponowali tego typu rozwiązania, sami dopytują tego drona. Ten projekt również wygrał w budżecie obywatelskim w przeszłości. E, Jeżeli są środki finansowe, aby kontynuować ten e, program, to myślę, że to jest jak najbardziej e, dobre i zasadne.
A według radnej Klaudii Strzeleckiej z Prawa i Sprawiedliwości walka miasta ze smogiem nie jest wystarczająca, ale z drona rezygnować nie należy.
Dron na pewno wymaga poprawy, ja bym z niego nie rezygnowała, natomiast zastanowiła się właśnie, czy on jest dobrze, dobrze prowadzony. Pewnie działa też jako właśnie taki straszak e, dla osób, które mają chęci e, spalenia w piecu czegoś niewłaściwego.
Już wiadomo, że także w tym roku użycie drona będzie słono kosztować, co najmniej kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jakub Szustakowski, Puls Dnia.
Po ostatnich podwyżkach P K P bilet kolejowy z Warszawy do Poznania kosztuje więcej niż z Warszawy do Berlina. Sporo jest absurdów w polskim kolejnictwie i o tych właśnie absurdach rozmawiałam dziś z gośćmi programu Otwarta Antena, Piotrem Malepszakiem, ekspertem do spraw inwestycji kolejowych i doktorem Michałem Bejmem z Uniwersytetu Przyrodniczego.
To wynika z odmiennych systemów sprzedaży, jeśli chodzi o kwestie połączeń krajowych i połączeń międzynarodowych.
P K P Intercity nie ma takiego spójnego systemu sprzedaży, szczególnie jeśli myślimy, myślimy o systemie sprzedaży dynamicznej, który reguluje cenę biletów w zależności od tego, jak kształtuje się, kształtuje się popyt na, na dane, daną relację, da, dany pociąg. I, I bardzo często dochodzi też do sytuacji takich, że można kupić bilety nawet na połączenia krajowe w Polsce, czy połączenia z, z sąsiednich miast zagranicznych, z Czech czy, czy z Niemiec, w ramach połączeń w Polsce za niższą cenę niż, niż w przypadku systemu sprzedaży Intercity.
Projekt połączeń Warszawa, z Warszawy z Berlinem to jest jakby projekt wynikający ze współpracy P K P Intercity oraz Deutsche Bahn, właściwie D B Fernverkehr dokładnie tej spółki w ramach Deutsche Bahn. I, i obie strony umawiają się, że będą promować dane połączenie za pomocą pewnego kontyngentu tanich biletów.
Autostradowa obwodnica Poznania rozbudowuje się. Ma powstać trzeci pas ruchu między węzłami Poznań-Krzesiny i Poznań Wschód. Niedawno trzeci pas ruchu w każdym kierunku dobudowany został na A dwa pomiędzy węzłami Poznań Zachód a Poznań-Krzesiny. Teraz, jak zapowiada Autostrada Wielkopolska, czas na kolejną rozbudową, rozbudowę. Tyle, że utworzenie trzeciego pasa na odcinku Poznań-Krzesiny-Poznań Wschód ma być znacznie trudniejszym projektem pod względem technicznym. Obejmuje znacznie większy zakres prac ziemnych. Rozbudowa wymaga poszerzenia jezdni na całej długości od zewnątrz na obu kierunkach, wyjaśnia Anna Ciamciak, rzeczniczka prasowa Autostrady Wielkopolskiej. Rozbudowa trzeciego pasa ma obejmować dziesięć kilometrów. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pas miałby być gotowy do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oglądają Państwo główne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, co jeszcze przed nami w programie. Zasłużony klub z Wielkopolski w finansowych tarapatach.
Ze łzami w oczach, z niedowierzaniem. Nikt nie chce w to wierzyć, że tak naprawdę może to się wydarzyć.
Też nie jesteśmy w stanie, nawet gdyby zapadła ta drastyczna decyzja o zamknięciu drużyny, zrobić to z dnia na dzień.
No, niestety taki klub też musi liczyć z tym, że musi sobie radzić w większej mierze samodzielnie.
Tysiące papierosów bez akcyzy.
Okazało się, że w samochodzie znajduje się ponad czterdzieści sześć tysięcy sztuk papierosów.
Tego się nie spodziewali. Zamiast siedmiuset tysięcy złotych dotacji dostali tylko sto tysięcy. I teraz nie wiedzą, komu pozwolić na grę w piłkę. Nie lada dylemat mają władze ponad stuletniego klubu Polonia Środa Wielkopolska. Dotacje radykalnie obciął starosta Średzki, tłumacząc to pustą kasą. O trudnej rzeczywistości piłki w bardzo lokalnym wydaniu Krzysztof Czub.
Takiej publiki jak Lech Poznań nie ma, ale jest od niego starszy i stanowi niezaprzeczalną wizytówkę Środy Wielkopolskiej. Klub Polonia. Może za chwilę popaść w poważne tarapaty finansowe.
Było to przyjęte no, w przypadku kobiet, nawet ze łzami w oczach, z niedowierzaniem. Nikt nie chce w to wierzyć, że tak naprawdę może to się wydarzyć.
A chodzi o radykalne obcięcie dotacji na sport seniorski. Polonia ma dwie drużyny męskie, w tym jedną od dwunastu lat w trzeciej lidze i żeńską w pierwszej. Sport dziecięcy i młodzieżowy współfinansuje miasto, seniorski powiat.
Kontrakty z zawodnikami, z trenerami przecież.
Tak.
W tych trzech drużynach mamy siedmiu trenerów.
Władze klubu zastanawiają się, czy nie będą musiały ich zwolnić, bo nie spodziewały się aż takiego obcięcia dotacji.
Otrzymujemy co roku, powiedzmy, tą dotację siedemset czterdzieści cztery tysiące i nagle ktoś mówi, że no to jest trudna sytuacja gospodarcza i tniemy o sto, sto pięćdziesiąt, czym jest zejść z siedemset czterdzieści cztery na sto tysięcy, no to jest...
No to jest przepaść.
Przepaść, która zdaniem władz klubu może oznaczać rozwiązanie drużyn.
dwudziestego lutego spotka się zarząd klubu sportowego Polonia. Spotkanie to będzie poprzedzone, jak mamy nadzieję, rozmowami z władzami powiatu na temat finansowania klubu i wtedy będą zapadać de- decyzje dotyczące przyszłości naszych trzech drużyn.
Władze klubu cały czas mają nadzieję na jakiś kompromis ze starostą średzkim w sprawie obcięcia subwencji.
Każdy samorząd dodaje pieniądze, a potem jest utopiony, bo to jest studnia bez dna.
Starosta jednak jest nieugięty, twierdzi, że na dalsze wysokie jego zdaniem subwencjonowanie klubu powiatu już nie stać.
Rozmawialiśmy z klubem wielokrotnie, że samorząd nie jest w stanie bez przerwy finansować Polonii i mówiliśmy o tym, że kolejne lata dla samorządu będą coraz trudniejsze. Wynika to z tego, że tak mamy budżet i tą wieloletnią prognozę, czyli ten budżet taki w perspektywie wielu lat skonstruowany, że coraz trudniej nam będzie jakieś środki wysupłać.
Starosta podkreśla, że ważniejsze dla niego jest funkcjonowanie powiatowego szpitala czy szkół.
Na własne potrzeby naprawdę nie za dużo mamy, a co dopiero, no żeby tak powiedzmy gdzieś tam wspierać zadania, które są ważne, no ale no niestety taki klub też musi liczyć z tym, że musi sobie radzić w większej mierze samodzielnie.
Władze klubu podkreślają, że już połowa ich budżetu jest zapewniana przez sponsorów, co jest sporą częścią jak na niewielkie miasto. Sponsorów mogłoby być jeszcze więcej, gdyby Polonia grała na nowym stadionie. Budowany przez siedem lat obiekt pozostaje zamknięty.
Miasto odebrało obiekt. W tym momencie, z tego co się orientuję, Straż Pożarna dokonuje swoich oględzin i, i, i przegląda wszystkie instalacje, wszystko to, co do nich należy. Tyle wiem na tę chwilę. I czekamy na ostateczne jak gdyby rozstrzygnięcie konkursu na operatora tego stadionu, czy też powierzenie nam tego. Złożyliśmy swoją propozycję, czy nie, nie spotkała się ona z uznaniem.
Na razie więcej niewiadomych niż spokojnego oczekiwania na piłkarskie wyniki. I tylko trawa na nowym stadionie jak na wielkich arenach mieni się na zielono. Niestety, nikt po niej wciąż nie biega. Krzysztof Czub, Puls Dnia.
Nielegalny handel poszedł z dymem. Funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej i Straży Granicznej znaleźli ponad czterdzieści sześć tysięcy sztuk nielegalnych papierosów w aucie, które poddali kontroli. Trop wiódł do sklepu, w którym kierowca je sprzedawał. O szczegółach tej akcji mówi rzeczniczka K A S w Poznaniu Małgorzata Spychała-Szuszczyńska i ostrzega, bardziej niezdrowym od palenia papierosów jest sięganie po te nielegalne.
W ubiegłym tygodniu funkcjonariusze Wielkopolskiego Urzędu Celno-Skarbowego zatrzymali do kontroli samochód i w trakcie, w trakcie której okazało się, że w samochodzie znajduje się ponad czterdzieści sześć tysięcy sztuk papierosów. Papierosy były pozbawione polskich znaków akcyzy, czyli były nielegalnymi. Okazało się, że mieszkaniec powiatu konińskiego prowadzi również sklep z akcesoriami tytoniowymi. Przeprowadzono tam również kontrolę i okazało się, że kolejne pięć tysięcy sztuk papierosów bez polskich znaków akcyzy zostało odnalezionych. Tak więc łącznie w ramach tych wspólnych działań Krajowej Administracji Skarbowej i Straży Granicznej ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy sztuk papierosów zostało zabezpieczonych. W takiej sytuacji chyba to, co jest najistotniejsze, to to, aby podkreślać, że kupowanie takich nielegalnych wyrobów, no w tym wypadku mówimy o, o papierosach i wyrobach tytoniowych, jest bardzo niebezpieczne. Te papierosy nie są poddawane żadnej weryfikacji kontroli, więc tak naprawdę kupując taki towar nie mamy pewności, co w środku jest, jaka jest jakość tego, tego wyrobu, no i czy przede wszystkim on nie będzie zagrażał naszemu zdrowiu.
Awaria w centrum miasta. Mieszkańcy przez kilka godzin nie mieli wody. O awarii wodociągowej na Placu Wolności informowali czytelnicy portalu e-Poznań, dodając, że doszło do niej na wysokości numeru ósmego. Podczas wykonywanych w tym miejscu prac doszło do awarii przyłącza. W rezultacie mieszkańcy Placu Wolności od Alei Marcinkowskiego do ulicy Ratajczaka nie mają wody. Za naprawę odpowiedzialna jest firma wykonująca remont. Tak przekazała dziennikarzom e-Poznania Zofia Koszucka-Taciak, rzeczniczka Akwanetu. Po godzinie piętnastej ta awaria została jednak usunięta. Do mieszkań powinna już także wrócić woda. Jaki był historyczny wygląd Garbar, gdzie znajdują się lokalni przedsiębiorcy? Odpowiedzi na te oraz inne pytania przyniesie mapa Fyrtel Garbary. O niej właśnie rozmawiałam z gościem wieczoru W T K, Marcinem Mutem z Fundacji Zapis.
Kiedy chcemy oswoić przestrzeń, w której żyjemy, to zaczynamy od tego, że tę przestrzeń chcemy poznać. Chcemy ją poznać zarówno historycznie w przeróżnych kontekstach, jak i chcemy wiedzieć, na co możemy liczyć w, w teraźniejszości. Dlatego też mapa, o której, o której rozmawiamy, została podzielona na przestrzeń garbar współczesnych oraz garbar historycznych.
Dziś mogliśmy liczyć na długie chwile ze słońcem i błękitem nieba w całej Wielkopolsce. Sprawdźmy zatem, czy zmieni się coś w pogodzie podczas najbliższych godzin. O tym już Szymon Kozłowski.
Dobry wieczór Państwu. Pogoda dziś dopisała, przynosząc dużo promieni słonecznych w całej Wielkopolsce. Jak to będzie podczas najbliższych godzin? Sprawdźmy to już teraz. Zaczniemy od najbliższej nocy, która będzie bezchmurna w całej Wielkopolsce. Noc bezchmurna, ale mroźna, bo termometry w Poznaniu wskażą minus pięć stopni, w drugiej części nocy minus cztery, o poranku znowu minus pięć, o poranku niebo bezchmurne, a przed południem w czwartek spodziewamy się zachmurzenia małego, dużo promieni słonecznych już od samego rana. Czwartek będzie kolejnym słonecznym dniem w stolicy Wielkopolski. Tak też będzie do późnego popołudnia, później zachmurzenie umiarkowane i do końca czwartku bez opadów atmosferycznych. Jutro maksymalnie cztery stopnie, tyle w godzinach późno popołudniowych, a wieczorem znowu temperatura ujemna, minus jeden stopień w Poznaniu i wiatr będzie wiać słabo i umiarkowanie. Zatem warto wykorzystać słońce w czwartek, chociażby na krótki spacer, bo jak teraz Państwo zobaczycie, niestety się to zmieni, dlatego że kolejne dni lutego przynoszą dużo chmur. I piątek, i sobota, i niedziela miną w Poznaniu pod znakiem zachmurzenia dużego, całkowitego. W piątek jeszcze bez opadów atmosferycznych, minus dwa stopnie rano i cztery maksymalnie. W sobotę co prawda bez minusów, bo dwa stopnie powyżej zera w, naj, w najzimniejszym momencie doby, ale wieczorem pojawią się opady deszczu. sześć stopni maksymalnie, ale zwracam uwagę na wiatr. W sobotę może on nam przeszkadzać, będzie momentami silniejszy. I w niedzielę wspomniano znowu chmury i znowu opady deszczu. Cieplej, ociepli się, bo pięć stopni minimalnie, maksymalnie siedem i tysiąc trzydzieści trzy hektopaskale na barometrach. Sprawdzamy jeszcze temperatury, jakie będą razem z nami podczas kolejnych dni lutego. Zaczniemy od poranków. W poniedziałek rano pięć stopni powyżej zera, we wtorek trzy, a w środę minus dwa. W pełni dnia w niedzielę siedem stopni, w poniedziałek siedem. Mamy, mamy, drodzy Państwo, we wtorek walentynki, zatem czternastego lutego do ośmiu stopni powyżej zera i siedem stopni w środę. Zatem kolejne dni z wyższymi temperaturami niż mieliśmy ostatnio. No a proszę zobaczyć, od soboty do wtorku bez temperatur ujemnych. Pięknie Państwu dziękuję za uwagę. Więcej informacji pogodowych mam dla Państwa w dzisiejszych pełnych serwisach Meteo. Dzisiaj jeszcze także ekoprognoza na antenie W T K. Miłego wieczoru.
I to już wszystkie informacje w dzisiejszym Pulsie Dnia. Dziękuję Państwu serdecznie za to, że byli Państwo z nami. Zapraszam Państwa oczywiście na jutro, a jutro Puls Dnia poprowadzi dla Państwa Ewelina Dernoga. Ja tymczasem się żegnam i życzę Państwu spokojnego wieczoru. Dobranoc.